Słuchajcie, miejsce nietypowe, bo i temat trudny. I na trzeźwo to się tego nie da zrobić. Podaj, synu. Siadaj tu koło mnie. <laughs> Zrobię tę butelkę, to na pewno się dogadam z tymi z PGE. Zapraszam na odcinek. Dzwonię dzisiaj do PGE, dystrybucja, rozwiązać kolejny problem, który Was nurtuje od jakiegoś czasu, a mianowicie, czy jeżeli po 1 kwietnia będziemy chcieli powiększyć fotowoltaikę bądź przepisać umowę i tak dalej, czy zostaniemy wyrzuceni z prosumenta. Próbujemy dzwonić, zobaczymy, jak długo poczekamy, pewnie długo, no ale nieważne. Dzień dobry panu, mam takie pytanko. Proszę pana, chciałbym przyłączyć mikroinstalację, żeby być jeszcze na tych starych zasadach, czyli do tego 1 kwietnia. Czy jeżeli teraz na przykład przyłączę sobie instalację o, nie wiem, o wielkości, bo trochę nie mam kasy, a chciałbym po prostu być na tych zasadach i przyłączę sobie, nie wiem, 1-2 kW
Tak? Proszę pana, domyślam się o pytanie, teraz mniejsza, później większa, tak?
na przykład
Nie znam na to pytanie odpowiedzi. Przykro mi, ale nie wiem, co będzie po 1 kwietnia, jeśli klient, mając 5 kW instalację, zwiększy ją, przypuśćmy, do 10 kW, czy będzie dalej na zasadach prosumenta, na zasadach, które na dzień dzisiejszy obowiązują.
prosumenta. No dobrze, a jeżeli na przykład będzie taka sytuacja, że chciałbym przepisać umowę na przykład ze mnie na moje dzieci, no bo wiadomo, że tam przekazuję dom i tak dalej.
Mhm.
Na to
Proszę pana, to jest taka analogicznie do poprzedniego pytania. To pytania są do sprzedawcy albo do ustawodawcy. My jako PGE Dystrybucja też nie mamy z klientami umów sprzedaży energii elektrycznej i no, tak czy inaczej nie, ciężko powiedzieć, co będzie po 1 kwietnia.
ciężko to powiedzieć. Mhm.
Żadna oficjalnie do mnie ustawa nie dotarła na maila czy na biurko, więc też nie chcę wypowiadać się na ten temat.
Nieźle. Nikt nic nie wie. Czarna magia po prostu.
Najprawdopodobniej się nic nie zmieni. Mimo tego, że będzie zwiększona, przypuśćmy, instalacja, zostaje to wszystko na zasadach, które były.
No właśnie, a na przykład jakbym teraz to robił, to byłoby, jeżeli bym zwiększał instalację, to byłoby tak, że ja muszę robić nową umowę, czy tylko to jest jakiś tam aneks? W jaki sposób to w tej chwili jest?
Aneks, tylko aneks. Tylko aneks tam jest dokładany do tego, tak.
Aneksem. Dobrze, a jeżeli chcemy przekazać komuś, to jak jest w tej chwili?
Na tą chwilę to jest przepisywana umowa, tak samo jak umowa konsumencka.
Sprzedawca na pewno przepisuje umowę tak jak było dotychczas.
No ale myśl...
Jak zwykłą umowę konsumencką.
Okej. To jeszcze jedno pytanie. A jeżeli na przykład mam dwa liczniki u siebie na swojej działce? Pod jednym adresem.
Mhm.
Czy jeżeli założę sobie pod każdą z nich załóżmy 10 kW instalację, czyli jestem na tych zasadach prosumenta 80% mogę sobie później odebrać.
Tak? Mhm. Mhm. Tak.
I mam dwa liczniki na jednej działce, z jednym adresem i tak dalej.
Tak. Mhm.
Czy będę miał nadal na zasadzie, że 20% z tej mi jest, że tak...
Mhm. Tak, oczywiście. Bo to się liczy do punktu poboru energii, czyli do licznika.
Okej, czyli mogę mieć 10 liczników na jednej działce, nie jest to problemem.
Nie jest to problemem, tak.
Okej, a to jeszcze takie, no przepraszam, nurtują mnie te pytania, bo kurczę, to jeszcze jedna rzecz.
No słucham.
A jeżeli na przykład mam sobie, załóżmy dwa liczniki, nie? Jeden mam w jednym domku, bo mam, u mnie jest taka sytuacja.
Mhm.
Mam na jednej działce dwa budynki i mam dwie fotowoltaiki.
Mhm.
No i założyłem sobie teraz właśnie drugą fotowoltaikę, którą, ale chciałbym z tego pierwszego budynku zasilać sobie urządzenie z tego drugiego budynku. Czy ja mogę coś takiego w ogóle robić, czy nie?
Mhm.
I to są obydwa na mnie.
A dlaczego nie? To
To jest moja sprawa, co ja podepnę pod to.
my nie ingerujemy. To jest poza układem pomiarowym, więc nie ingerujemy w to, co klient.
Rozumiem, ale czyli dokąd ja tego prądu komuś nie, że tak powiem, nie wiem, nie sprezentuję, nie sprzedaję, to mogę sobie robić co chcę na swojej działce.
Dokładnie tak.
Po pomiarowym liczniku.
Dokładnie tak. Poza pomiarem, tak.
No i rewelacja. No i bardzo dziękuję i trochę mi pan rozjaśnił sytuację, tylko właśnie jeszcze to zwiększenie, jakby było wiadomo, to by była rewelacja, bo po prostu
Proszę bardzo. No musimy chwilę poczekać pewnie. Coś tam jakoś wpadnie niedługo, jakieś informacje.
Aha. No dobra, a tu już też wiadomo, że od tego 1 kwietnia, czy nadal, czy to już jest pewne, przyklepane?
Tak. Nie, już wiadomo, przyklepane jest, tak.
Okej. No dobra, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Dobra, słuchajcie, dla pewności zadzwonię jeszcze do, to było do dystrybucji, zadzwonimy do obrotu, zobaczymy, co oni na ten temat powiedzą.
Witamy w Contact Center PGE Obrót SA. Informujemy, że rozmowy prowadzone przez naszych konsultantów są rejestrowane.
O, z tego co pamiętam, to tutaj sobie poczekamy.
Prosimy oczekiwać na połączenie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę panią, mam takich kilka pytań, ale nie wiem, czy to na pewno do pani, ale zapytam.
Mhm.
Chodzi o co? Chodzi o taką sytuację, że mamy sobie fotowoltaikę. Chodzi o podpisywanie umowy. No bo wiadomo, że od tego 1 kwietnia zmieniają się te zasady, a chciałbym zrobić coś takiego, że na przykład teraz założyć sobie 1 kW instalacji, a na przykład później ją powiększyć.
Mhm.
Jak to będzie traktowane w takim przypadku?
Czy to będzie aneksem?
1 kilowat instalacji. Tak, bo jeżeli pan zdąży założyć teraz i oddać przed tym 1 kwietnia, czyli żeby był pierwszy odczyt przed 1 kwietnia, to później już będzie pan tylko uzupełniał, tak? Jeżeli moc nie będzie pan zmieniał, tak? Mocy umownej, tak? Ma pan teraz wystarczającą moc, żeby założyć więcej tych paneli, ale zakłada pan na razie minimalną ilość, no to wtedy tylko będzie pan sobie dołoży paneli i zgłosi pan to w dystrybucji, ale warunki umowy nie będą zmienione, tak?
Mhm. Rozumiem. Dobra. To.
Natomiast gdyby dołożenie tych paneli wymagało już zmiany mocy umownej, tak, to może być tak, że to będzie nowa umowa, tak?
Mhm. Rozumiem.
Chociaż też nie powinno być. Ale mówię, jeżeli w tej mocy umownej się pan zamknie, no to dołożyć będzie pan mógł, tak? Tylko teraz, żeby pan zdążył, bo to już jest dosyć późno.
No to rozumiem. Dobrze. A powiem pani taką rzecz. No to dobra, to mamy. A jeżeli na przykład, no bo ja mam już dzieci, które tam mają 18 lat i mam dom, który już jest z instalacją i będę chciał przekazać no jakąś tam darowizną czy czymś dom, no wiadomo, że razem z instalacją i trzeba będzie przepisać umowę na te nowe osoby.
Tak. Tak.
To jak to będzie traktowane, jak pani uważa?
No nie wiem. Tutaj powiem panu, ciężko mi jest odpowiedzieć. Nie chcę pana wprowadzić w błąd.
Ale normalnie, to inaczej, dzisiaj, w dzisiejszym czasie, jeżeli ktoś przepisuje umowę, był prosumentem i chce przepisać umowę na kogoś innego.
No to wybierze pan, to tak naprawdę od nowa ustala warunki umowy.
Okej, czyli podpisuje nową umowę.
Bo to jest zupełnie nowa umowa, zupełnie wtedy klient od nowa, jakby to jest nowy klient, tak jakby z obcą osobą ktoś podpisywał umowę, tak?
Spoko.
I tu są nowe warunki umowy, on sobie wybiera inny okres rozliczeniowy, może sobie wybrać inną taryfę.
Mhm.
To jest zupełnie co innego już. To już nie jest ta sama umowa, tak?
Czyli normalnie musi podpisywać nową umowę na dzień dzisiejszy przy dzisiejszych zasadach.
Inny numer. Tak. Tak.
Dobrze, a to teraz jeszcze właśnie też z tym związana sprawa. Jeżeli przepisujemy umowę, to co się dzieje z magazynem no, tych kilowatów, które nam się nazbierały? Czy one są przepisywane?
Pan jest rozliczony? Nie, nie.
Przepada.
Musiałby pan wyrazić taką zgodę, tak? Ja nie wiem, czy w ogóle jest taka możliwość.
Ale gdybym wyraził taką zgodę,
Nie wiem, czy jest taka możliwość, trzeba było się pytać, że tak powiem, powiem panu, że chyba nie, że chyba ten magazyn miałby pan po prostu w jakiś sposób zrekompensowany, tak?
czyli dostanę jakąś kasiorę w tym momencie, czy nie?
Ale nie jestem pewna. Nie wiem, też nie sądzę. Momencik, ja się dopytam, bo powiem panu ciężkie pytanie.
A proszę bardzo.
Proszę chwilę zaczekać.
No ciężkie, ciężkie. Ja same ciężkie pytania mam.
Tak. Dobrze, sekunda, dobrze?
Mhm.
No nie mam nawet z kim skonsultować.
Okej.
Nikt nie odbiera żadnych połączeń, także ciężko mi jest, a nie chcę pana wprowadzać w błąd.
Jasna sprawa. Bardzo serdecznie pani.
Trzeba by było wtedy obsługi klienta się pójść po prostu na miejscu dopytać.
No dobra, no ale to jest powiedzmy logiczne, a pewnie na tych nowych zasadach, czyli na zasadach odkupu energii, tak, jak już to będzie funkcjonowało, czyli ktoś, kto będzie na nowych zasadach, to przy takim przepisywaniu po prostu dostanie pieniądze za kilowatogodziny i wszystko, tak?
Właśnie z tymi pieniędzmi nie wiem, czy tak będzie, wie pan, no bo żeby można było wypłacić komuś za energię zgromadzoną, to musi mieć zupełnie inną umowę, tak? Na sprzedaż też tej energii. Tu chodzi o to, to wtedy jest firma, tak?
Aha.
Ona ma zupełnie inną umowę, tak? Ma certyfikat na sprzedaż tej energii, dlatego nie jestem w stanie pana tego zapewnić, jak oni rozwiązują w taką sytuację, kiedy pan ma zgromadzoną energię i przepisywana jest umowa przy instalacji.
No i super, pani mi teraz jeszcze jeden temat napomknęła, czyli w jaki sposób uważa pani, że będzie, czy może pani już wie na tych nowych zasadach, jak to będzie rozliczane w takim razie? No bo miało być tak, że nadprodukcja jest nam zwracana finansowo, czy nie? Czy ja coś źle złapałem?
W tych nowych warunkach.
Tak.
Momencik, zaraz zobaczę. Ale nie, to nie ma sensu, bo pan, skoro są takie kolejki na połączeniach, to na eksperta fotowoltaiki też pan będzie czekał. Poda mi pan numer klienta, ja bym panu zrobiła zgłoszenie, żeby na fotowoltaikę, że chce pan porozmawiać z ekspertem fotowoltaiki na temat zasad rozliczania fotowoltaiki na nowych i starych zasadach.
Mhm. W międzyczasie pojawił się również artykuł na portalu Globenergia, z którego również wynika, że rozbudowa instalacji fotowoltaicznej, jeżeli nie trzeba będzie zmieniać mocy instalacji, będzie przeprowadzona na podstawie aneksu, czyli te 15 lat, które nam przysługuje od momentu rozpoczęcia bycia prosumentem, mamy zapewnione z ustawy. To samo potwierdził również Tauron i Energa, dlatego nie musicie się przejmować o te tematy. Oczywiście w każdym momencie będziecie mogli przejść sobie na ten nowy system NetBilling, jeśli będziecie mieli na to ochotę. Być może niektórym to się po prostu nawet będzie opłacało, ale to już jest kwestia rozważenia tematu. No dobra, ale żeby to się wszystko udało, słuchajcie, to trzeba się iść pomodlić. A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia. Amen.